Jeżeli masz problem z uczniami, którzy rezerwując wizytę online nie przychodzą na zajęcia i nie odwołują ich wcześniej lub nie zmieniają terminu, czarna lista jest dla Ciebie idealnym rozwiązaniem. Uczeń, który znajduje się na czarnej liście, nie może rezerwować wizyty online. Jedyną możliwością zapisu jest kontakt z Tobą. Możesz samodzielnie umieścić klienta na czarnej liście. Przejdź do edycji karty klienta i wybierz Czarna lista. Otworzy się okno, w którym określisz, jak długo wpis ma obowiązywać. Możesz wybrać zdefiniowany okres czasu, np. miesiąc, lub wskazać datę początku oraz końca blokady. Zaakceptuj wprowadzone zmiany. Zobacz, co się zmieniło. Na karcie ucznia widoczna jest informacja wskazująca na to, że klient znajduje się na czarnej liście. Na liście klientów również od razu widzisz informację o wpisie. Reservis może automatycznie dodawać nierzetelnych uczniów na czarną listę. W sekcji Ustawienia Przyjmowanie rezerwacji włącz automatyczne dodawanie klientów na czarną listę, a następnie ustaw, po ilu nieusprawiedliwionych nieobecnościach uczeń ma trafić na czarną listę oraz jak długo blokada ma obowiązywać. W każdej chwili możesz usunąć klienta z czarnej listy lub zmienić datę końca blokady. Szybko też sprawdzisz rezerwacje anulowane.